Boniek o zmianie trenera. Ruszył sezon narciarski 20/21. Najman ukarany finansowo. Jurgen Klopp jako następca Joachima Lowa. Witajcie na kanale Kto Wygrał, gdzie jak co każdy poniedziałek po pracy o stałej godzinie 17 prezentujemy wam zestawienie najciekawszych informacji ze świata sportu z minionego tygodnia. Jak tam wasze nastroje? Dzisiejszy dzień nie był zbyt męczący? Mam nadzieję, że nie, bo dzisiaj będzie bardzo emocjonująco. Także zapnijcie pasy, przygotujcie sobie jak co tydzień jakiś obiadek, zostawcie subika i zaczynamy z przeglądem sportowym. Dobra, mam nadzieję, że szamka już gotowa, także zabierzmy się za to, po co kliknęliście akurat ten film. Okej, zacznijmy od tego, co tygryski lubią najbardziej. Piłka nożna. Najpierw Premier League. Ósma kolejka pierwszej ligi angielskiej odbyła się bez większej ilości hitowych meczy, bo jedynym większego kalibru spotkaniem było tak naprawdę spotkanie Tottenhamu Spurs z Manchesterem City, gdzie zespół z północnej Anglii wygrał z drużyną z Manchesteru 2-0. Spotkanie to było pojedynkiem dwóch weteranów na ławce trenerskiej, Jose Mourinho i Pepa Guardioli. Prawdziwe El Clasico trenerów. No i w tym spotkaniu lepszy okazał się Portugalczyk. Dalej, pełen kontuzji Liverpool pokonał na własnym stadionie Lisy z Leicester City 3-0 po genialnej grze ataku drużyny The Reds. Są rzeczy, które się nie zmieniają, a jedną z tych rzeczy jest to, że Bruno Fernandes znowu uratował swój zespół przed stratą punktów na Teatrze Marzeń dzięki kolejnej wykorzystanej jedenastce. Przejdźmy teraz do włoskiej ligi, a w niej genialny Zlatan Ibrahimowicz pokazuje, że nie jest za stary na kopanie piłki, więc władował kolejne dwie bramki w spotkaniu Milan-Napoli. Dzięki tym trafieniom szwedzki snajper dalej jest liderem w tabeli króla strzelców włoskiej Serie A, prześcigając Cristiano Ronaldo czy Romelu Lukaku. A skoro mowa o tych panach, oni oboje też popisali się w swoich spotkaniach, notując kolejne trafienia do ich dorobku bramkowego w tym sezonie. Najpierw omówmy Ronaldo. Gość mimo swojego wieku ładuje kolejne dwie bramki przeciwko Cagliari, ale mimo wszystko jednak bardziej emocjonującym meczem był ten rozgrywany na San Siro. Tam swoimi bramkami popisali się Alexis Sanchez, dwa razy Lukaku i raz Lautaro Martinez. Cóż za dominacja. Okej, pora na Hiszpanię, a tam w hitowej kolejce Atletico pokonało FC Barcelonę 1-0 na własnym stadionie po bramce Carrasco w doliczonym czasie pierwszej połowy. Dalej, Real zremisował 1-1 z żółtą łodzią podwodną na stadionie Villarrealu, ale najciekawszym mimo wszystko w hiszpańskiej ekstraklasie spotkaniem był mecz Real Sociedad z Cadiz, bo dzięki temu spotkaniu Sociedad uplasowało się na pierwszym miejscu La Ligi. Efekt Dawida Silwy, panie i panowie. A co w Polsce? Legia ponownie na fotelu lidera po ostatniej skromnej wygranej z Cracovią. Lech zremisował z Rakowem, a Warta pokonała Wisłę. A teraz przejdźmy do najciekawszych newsów z tego tygodnia. Oficjalnie Brzęczek zostaje, ale niewykluczona jest zmiana trenera w momencie, kiedy ten nie poradzi sobie na Mistrzostwach Europy, a patrząc na nasze ostatnie spotkania może być ciężko o jakikolwiek sukces. Ale pamiętajcie, z drugiego miejsca też można wyjść z grupy, bo nie sądzę, by wiecznie wkurzony Góralczyk zmasakrował Sergio Ramosa w formie. Sam Tomasz Hajto wypowiadał się ostatnio w Cafe Futbol, że nasza sytuacja w kadrze jest adekwatna do tego, co się dzieje u nas w kraju. Jest podział. Wskazał, że u nas w szatni jest podział na tych ważnych i mniej ważnych, co powoduje ewidentne problemy z komunikacją w kadrze. Krytykował także to, że Kraje, które są mniejsze od nas, typu Belgia czy Holandia, są mniejszymi nacjami od nas, a i tak stoją piłkarsko poziom wyżej od naszej reprezentacji i poza wyjściem z grupy z Nawałką nasza kadra nie osiągnęła nic od bardzo dawna. Hajto również bronił Jerzego Brzęczka, że ostatnie mecze z Włochami i Holandią były tylko wypadkiem przy pracy. A co do Jurka, zrobiliśmy ostatnio o nim zbiorczy materiał podsumowujący jego życie w świecie piłki nożnej. Koniecznie sprawdźcie, bo wyszedł naprawdę mocny materiał. Sytuację z naszym trenerem także szeroko skomentował prezes PZPN-u Zbigniew Boniek, który powiedział, że ma pewne wątpliwości co do planu Brzęczka i jaki ma zrealizować, by nasza kadra zagrała jak najlepiej na Mistrzostwach Europy. Turniej ten zbliża się wielkimi krokami, a gra naszej kadry nie jest jakaś powalająca. No ale wszystko okaże się już w czerwcu. Pora na kolejnego newsa. Początek jak ze snów, lecz finał z dużym niedosytem. Tak można w skrócie podsumować występ biało-czerwonych w pierwszych konkursach skoków narciarskich w nowym sezonie. Weekend w Wiśle, gdzie po raz kolejny miała miejsce inauguracja cyklu zawodów Pucharu Świata, zaczął się od fantastycznego skoku Kamila Stocha i wygranych przez niego kwalifikacji do niedzielnego konkursu indywidualnego. 132 metry uzyskane przez Polaka i zapewnienia, że Polacy są do nowego sezonu świetnie przygotowani, dawały nadzieję, że kolejne dni przyniosą wiele radości i wzruszeń. A zakwalifikowanie się do niedzielnego konkursu aż 11 polskich kadrowiczów zdawało się to potwierdzać, że trzykrotny mistrz olimpijski nie rzuca słów na wiatr. Pierwsza weryfikacja tych zapewnień nadeszła w sobotę. Polacy zajęli w konkursie drużynowym trzecie miejsce i choć na medalową pozycję trudno narzekać, po zawodach pozostało uczucie niedosytu. Zawiódł najpewniejszy Kamil Stoch, który w pierwszej serii skoczył 118 metrów. Warunki miał trudne, ale bonifikarta nie zrekompensowała braku odległości. Świetnie skakał Piotr Żyła, nadspodziewanie dobrze spisał się Klemens Murańka, niezawodny był również Dawid Kubacki. Również Stoch w drugiej serii przypomniał sobie, jak się skacze i poprawił swój wynik aż o 7,5 metra, ale wszystko to pozwoliło polskiej ekipie zająć miejsce na najniższym stopniu podium. Tego dnia najlepsi okazali się być Austriacy. Widowiska. Dzisiaj poświęcimy na to trochę więcej czasu, by zbiorczo przekazać wam, co się tam właściwie działo. A, jak coś, to nie czepiajcie się, że nie ma materiałów stricte z tego wydarzenia. Jak wszyscy wiemy, organizatorzy tej gali bardzo restrykcyjnie podchodzą do rozpowszechniania swoich walk poza ich głównym kanałem, więc w tle będą lecieć wyrywki z konferencji, pojedyncze urywki z walk i zapowiedzi zawodników. Mamy to wyjaśnione? Okej, więc zacznijmy od moim zdaniem najciekawszej walki. Walki dla koneserów Arab kontra Paweł Tyburski. W pierwszej rundzie Arab szybko obalił przeciwnika, poszedł po dosiad i szukał duszenia. Tybori jednak dobrze się bronił, zadawał kolejne uderzenia i dominował w parterze. W kolejnym starciu Arab rozpoczął tak samo, poszedł po nogi rywala, cały czas przeważał, dążył do zwycięstwa przed czasem. Jego umiejętności parterowe miały być kluczem do zwycięstwa. W dosiadzie zadawał bardzo mocne ciosy. Po 6 minutach było wiadomo, że Tyburskiego uratowałyby tylko skończenie przed czasem. Raper nie dał sobie jednak odebrać zwycięstwa i pod siatką dominował. Zwycięzcę musieli wyłonić sędziowie, a wątpliwości już nie było. Wygrał ostatecznie raper dzięki jednogłośnej decyzji sędziów. Dalej Amadeusz Ferrari Roślik kontra Maksymilian Wiewiór Wiewiórka. Walka odbywała się w K1, a wygraną przypieczętował Wiewiór dzięki jednogłośnej decyzji sędziów. Dalej Piotr Szeliga przegrał z Piotrem Bestią Piechowiakiem dzięki duszeniu zza pleców w trzeciej rundzie. Walkę kobiet wygrała Luxuria.
Nie lubimy
Oj, przepraszam, Zusje.
Techno, amfa, amfa, techno, tu cię mam, tu cię mam, techno, amfa.
Zusje wygrała walkę dzięki temu, że jej przeciwniczka nie chciała się bronić nawet po trzykrotnym zwróceniu uwagę przez sędziego, by to robiła. Walka zakończyła się w pierwszej rundzie. Była ring girl zasłynęła ostrą wypowiedzią po walce, w której zwyzywała rywalkę od grubej ulanej świni. Walka z Zusje była dla Dagmary Szewczyk debiutem w oktagonie w roli zawodniczki, jednak już planuje swoją przyszłość, która w dłuższej perspektywie nie wiąże się ze sportami walki, przynajmniej nie z Federacją Fame. Kolejna walka, Filipek kontra Sobota. Walka raperów tym razem nie na słowa. Sobolewski i Marcinek spokojnie rozpoczęli pojedynek, uderzali w stójce, ale nie wyrządzali sobie większej krzywdy. Na koniec rundy Filipek szukał obalenia, ale zabrakło czasu. Zabrzmiał gong. W drugiej rundzie zaskoczył Sobota, który sprowadził starcie do parteru i trafiał konkurenta. Młodszy z wojowników odwrócił jednak rolę i sam wylądował z góry. Szczecinianin bardzo dobrze się bronił, w związku z tym sędzia ringowy przeniósł pojedynek do stójki. Po 6 minutach obaj zawodnicy byli bardzo zmęczeni. Na dodatek Marcinek doznał urazu nogi. Przed ostatnią odsłoną starcia była potrzebna dodatkowa przerwa, ale konfrontację wznowiono. Na minutę przed końcem rundy trzeciej Sobolewski miał szansę na triumf przez poddanie. Freestyle'owiec z Milicza i raper ze Szczecina zahamowali w ostatnich sekundach. Zwycięzcę musieli wyłonić sędziowie. Jednogłośną decyzją triumf odniósł Filip Filipek Marcinek. Nie było niespodzianki, ale zawodnicy musieli drżeć do ostatniej chwili o werdykt. No i dobra, dwie walki wieczoru. Zacznijmy może od tej, która przyniosła mniej kontrowersji. Głównej walki tego eventu Kacper Błoński z Marcinem Dubielem. Zawodnicy rzucili się na siebie z ogromną zaciętością. Trudno było wskazać lepszego zawodnika, gdyż przez dłuższą część pierwszej rundy obaj pozostawiali w mocnym klinczu. Walka przypominała przez długi czas pojedynek zapaśników. W drugiej rundzie mocno zaatakował Marcin Dubiel. Kolejne ciosy dochodziły do celu. Błoński zdołał jednak skontrować rywala i sprowadzić go do parteru. Dubiel zdołał w efektywny sposób uciec z uścisku rywala, jednak druga runda zakończyła się ze zdecydowanym wskazaniem na Kacpra Błońskiego. Wynik starcia miał się rozstrzygnąć w trzeciej rundzie. Ostatecznie o werdykcie zadecydowali sędziowie. Ich zdaniem lepszy okazał się Kacper Błoński. No i dobra, najbardziej kontrowersyjna walka tego wieczoru. Don Kasjo i Marcin Najman. Walkę tę, jak już zapewne wiecie, wygrał Don Kasjo po dyskwalifikacji słynnego El Testosterona. Marcin zachował się bez szacunku do swojego rywala, bo w pojedynku bokserskim zaczął kopać i obalać swojego przeciwnika, a to przełożyło się na to, że Marcin został ukarany finansowo przez Federację Fame, która obiecała, że Najman już nigdy nie położy swojej nogi w oktagonie z szyldem Federacji Fame. Sam Najman, jak to Najman, zaczął się potem usprawiedliwiać w social mediach, że gdyby nie to i tamto, to by wygrał tę walkę. Lecz jak wiadomo, na ziemi historia jest troszeczkę inna, ale o tym, czy pojedynek ten wygrałby Najman, gdyby tylko panowie walczyli na innych zasadach, raczej się o tym już nie przekonamy, przynajmniej na gali Fame. Co do samego zachowania Marcina, muszę przyznać rację organizatorom. Niestety Marcin zachował się nie tyle bez szacunku do rywala, co do własnych fanów, którzy zabulili przecież za pay-per-view, licząc, że ich zawodnik pokaże coś więcej niżeli tylko wyzywanie się przez social media. Tym bardziej, że to przecież Oktagon miał wszystko zweryfikować. A jak było? No sami już doskonale wiecie. Pora na kolejnego newsa.
Jak już galę Fame mamy z głowy, pogadajmy chwilę o tym, co się dzieje z reprezentacją Niemiec w ostatnim czasie, bo tam mam wrażenie jest jeszcze gorzej niż u nas. Ostatnie wyniki kadry nie są jakoś bardzo zadowalające, bo przypomnę, jest to jedna z najlepszych drużyn na świecie. Dysponują takimi gwiazdami w kadrze, że nie jedna reprezentacja marzy o chociażby jednym z nich, a ci w ostatnim meczu przerżnęli 6-0 z Hiszpanią. Przynajmniej wiedzą, jak mniej więcej mogli się czuć Brazylijczycy w 2014 roku. Dodam, że tak wysoko kadra Niemiec przegrała ostatnio 89 lat temu. Joachim Löw chyba się już powoli wypala i blask jego gwiazdy nie świeci tak, jak gdy wygrywali Mistrzostwa Świata. To przykre, bo to bardzo dobry trener, ale widać, że ma swoją armię, której nie zmienia, a w tym może być klucz. Wiele reprezentacji wie, w jakiej formie jest cała defensywa reprezentacji Niemiec i próbują to wykorzystać, a memów z biednym Ter Stegenem, który jest cały czas pomijany w wyborze na pierwszego bramkarza, powstała niezliczona ilość. Rozwiązaniem tego problemu mogłaby być zmiana trenera w najbliższym czasie i co ciekawe, jeden z najbardziej wyrazistych niemieckich trenerów, Jurgen Klopp, przyznał, że widzi siebie w roli selekcjonera piłkarskiej reprezentacji Niemiec, ale nie teraz. Przesympatyczny Niemiec przyznał, że ma teraz zadania do wykonania w Liverpoolu i nie jest jeszcze gotowy na prowadzenie kadry narodowej. A jak nie on, to kto? Jurgen bez wątpienia jest najlepszym szkoleniowcem w Niemczech i on wraz z całą tą ekipą mógłby zdziałać cuda. Cóż, klasycznie już, poczekamy, zobaczymy. No i jak? Podobało wam się to zestawienie? Jeśli tak, to zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci łapki w górę bądź subskrypcji. Widzimy się jak zawsze w poniedziałek o godzinie 17. Do usłyszenia.
Techno, amfa, amfa, techno, tu cię mam, tu cię mam. Techno, amfa.